Zgłoszenie Państwowa Straż Pożarna otrzymała o godzinie 20:50. Do zdarzenia doszło podczas prac budowlanych. Praktycznie już prace zalewania stropu dobiegały końca, kiedy pracownicy przebywający na wysokości zorientowali się, że grunt pod nogami im się usuwa i za chwileczkę całość runęła w dół. Cztery osoby zostały poszkodowane i one dostały udzieloną pomoc od strażaków i osób postronnych tutaj przebywających na miejscu. Te osoby następnie przejęło pogotowie i po przyjrzeniu się poszkodowanym zostały odtransportowane do szpitali. Natomiast była jeszcze piąta osoba, która tutaj przebywała do końca zdarzenia z nami. Jedynie została u niej zachlapnięta twarz lekko rzadkim betonem. Stąd był taki moment, żeśmy tę osobę poszukiwali. Ona po prostu poszła przemyć twarz. Działania rozwijały się w czasie, powiedzmy, no, z dość dużym rozmachem, z tego względu, że na początku mieliśmy praktycznie potwierdzone, że 5 osób tylko brało udział tutaj w tych pracach. Natomiast teren jest dość duży, był wieczór, no zawsze jest to możliwość, że jakaś osoba postronna jeszcze bliżej niezidentyfikowana mogła przebywać tam na tym miejscu, gdyż to nie był teren szczelnie zamknięty. Stąd po odtransportowaniu już tych osób poszkodowanych myśmy podjęli jednak dalsze działania i próbując wszelkimi metodami dotrzeć pod te zwały świeżego betonu, prętów, płyt budowlanych, szukać ewentualnie jeszcze jakiegoś życia tam, przypadkowo znajdującego się człowieka. Więc przy pomocy sprzętu, przy pomocy w końcówce psów ratowniczych, żeśmy ten teren przeszukali i były tutaj sprowadzone na miejsce grupa wysokościowa z Radzionkowa i z Jastrzębia poszukiwawczo-ratownicza. Akcja trwała gdzieś do późnych godzin, po północy się zakończyła, od godziny 9.